Co no do jednego masz rację, Krayne. Sulejman jest trupem. Umarł razem z prawem w tym mieście. Ty nawet nie jesteś stąd! Nie wiesz, czym jest cierpienie! Więc mamy telefon. że cię kryj, będzie razem ze mną. Tak, no chodź, nie stawię oporu, nie możesz się oprzeć. Tak, jak zabiłeś ta Zrób to! Pielęgorz się złama się! Mam ustalać własne zasady? Oto pierwsza! Resztę swojego żałosnego życia spędzisz wyjąc się w agonii. Nie możesz! Nie, nie zostawiaj mnie tak! Jesteś mężczyzną! Dobrze! Się... Czy ty się kiedyś w końcu zamkniesz? zginął, Ale teraz to ty znajdujesz się o krok od śmierci. Podczas tej giery zabierze mnie do szpitala. Jej zaszczyt decydowanie o własnym losie. Oddaj mi dysk, aby wciąż była jakakolwiek szansa na ocalenie Haranu, A umrzesz bezboleśnie. Staw opór, a pogrążesz miasto wraz z sobą. Nie masz czasu liczę do pięciu. Raz, Dobra, wygrałeś. Masz. A! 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 Co powiesz na taką decyzję, Dąbko? Czego chcesz? Reis powiedział, że ma dane od tego martwego naukowca. Interesuje nas już Sączymy tylko raz lekarstwo. Raz nie. Ostatnia szansa. Zbierz resztę badań i uciekaj z nami. Z wielu przyczyn mam ochotę kazać wam spierdalać, ale chwilę możemy poudawać, że nie uważacie mnie za skończonego durnia. Potrzebujecie lekarstwa. Ono jest. Gdzieś tu. W mieście. I dopóki tak jest, nie będziecie próbować żadnych rządowych sztuczek, jasne? Crane, do cholery czemu wchodzicie, Co stanie się z tymi ludźmi? To nie twoje miasto. To tylko zlecenie. Nie, już od dawna nie. Odeslę się, jak zdecyduję, co zrobić. Rain? Słyszy mnie pan? To Camden. Słyszę pana, doktorze. Co się dzieje? Ukończyłem analizę próbek tkanki. Wyniki są, nie bójmy się tego słowa, fenomenalne. Panie Crane, jeśli odzyska pan dane będziemy mieć lek w zasięgu ręki. W porządku. Pogadamy o tym następnym razem. Mówi Ayo. Wiecie, co robić. Dostać się do najbliższego schronienia i czekać do świtu. Dobranoc i powodzenia.